Tutaj będziemy składać datki do świątyni, ale ta jest specjalna, bo się wrzuca do pudełka, które jest na szczycie tej bramy, nie?
Tam na górze. Tutaj trzeba trafić.
Trzeba trafić. A wtedy znajdziesz swoją miłość.
A widzisz. <laughs> Teraz pójdzie.
O, trafiłeś!
A, jest. <laughs>
No, high five! Słuchaj.
Dobra, dobra, jest.
Tak, to są tabliczki Ema, które mają nam przynieść szczęście i zrealizować nasze marzenia i prośby do bóstw. Można je kupić w świątyni, wypisać, w jakiej intencji się modlimy i ją tutaj powiesić.
Wypisać swoje tutaj intencje, tak? I zostawić tutaj. Jesteśmy z Emilem w świątyni Lisa. I tutaj Emil mówi, że mam się przecisnąć niby przez to?
Tak, wygląda na to, że tu można się przycisnąć przez ten kamień na szczęście.
<laughs> Okej. I wtedy znajdę żonę, czy co?
No, wszystkie twoje marzenia się spełnią.
<laughs> Okej, super.
To jest tak, to jest instrukcja. Prawe ramię jakoś w dół trzeba dać.
Prawe ramię w dół. A jak utknę, to co?
Yokomiki, tak.
Jak utknę, to będzie lipa.
<laughs> To zostajesz w Japonii na dłużej.
<laughs> No nie wiem, boję się, kurde.
Zobaczymy, czy się przeciśniesz.
Ale dobra.
Duży jesteś.
No jest. Nie, no to będzie...
Jak to technika jest? To technika.
Elegancko idzie.
Na luzie. Na luzie, bez problemu się przycisnął. <laughs>
Dobra, jest. <laughs> Udało się.
To jest miejsce modlitwy. Wrzucamy pieniążek, zazwyczaj 5 jenów.
5 jenów rzucamy.
To jest tak symbolicznie, bo po japońsku 5 jenów, goen, to także oznacza no, dobre szczęście.
Dobra. Modlitwa przed świątynią Lisa. Rzucamy pieniążka. I co? Dziękuję za bezpieczną podróż. Zupka z wieprzowiną, tak?
Butajiru.
<laughs> Butajiru. I rzodkiew jakaś, tak?
Rozgrzejemy się.
Dairu?
Daikon.
Dajko.